Hej wszystkim! Dzisiejszy filmik będzie poświęcony zakupami dla mojego malucha, którego już nie jest tak naprawdę takim maluszkiem. Mój mały ma 1,5 roczku i zbliża się zima, dlatego trzeba było wypełnić jego szafę nowymi ciuszkami. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, może nie jest to część garderoby, ale jest naprawdę bardzo przydatna. Jest to plecaczek z firmy Little Life. Na pewno bardzo dobrze Wam znany i jest to plecaczek, który zakładamy tutaj na plecki, wiadomo, tu mamy taki klips, klikamy, hops i już dziecko nie zdejmie sobie samodzielnie tego plecaka. I tutaj mamy kieszonkę, nie za dużą, bo wiadomo, mój synek ma 1,5 roczku i naprawdę nie będzie tego <laughs> dźwigał, wiadomo. Przeważnie tu ma jakieś auto albo coś do picia.
Jeszcze nie miałam dzieci.
Śmiałam się z tego, że właśnie widząc takie <laughs> dzieci na smyczy, ale teraz wiem, że to jest naprawdę, naprawdę przydatne. I tu mamy taką podczepioną jakby smyczkę i tutaj nam maluszek za daleko nie ucieknie.
Następną rzeczą są
Także dwie bluzy zakupione w H&M-ie. Ja nie pamiętam cen, więc będę tutaj na dole Wam pokazywała. Jest to bluza taka w środku z takim delikatnym... O nie, ta nie ma polarka, ta ma polarka. Taka bluza z długim rękawkiem, z, jak tutaj możecie widzieć, z nadrukiem komiksowym. Jest to Spider-Man i taka bluza do przedszkola, pod kurteczkę, naprawdę ciepło dziecku będzie zimą. Druga bluza jest to bluza z, już taka trochę bardziej cieplejsza, ocieplana z polarkiem. Jest to bluza z Batmanem i tutaj taki uroczy Batman dzidziuś i tutaj z tyłu jego tył. I ja Wam powiem, mój mały teraz nosi ubrania na 92, 96, więc te ubranka będą w takiej numeracji.
również z H&M-u.
To jest taki już typowo zimowy, tutaj pod całą szyjkę zapinany i naprawdę czy jakąś koszulę pod spód.
Kolejną rzeczą również z H&M.
Jest taki ala marynareczka, bo to jest taka bardziej bluza, na styl zrobiona marynarki. Tutaj na łokciach ma takie szare łapki z długim rękawkiem, również są z H&M-u.
Następne koszuleczki.
To jest taka zwykła szara bluzeczka z długim rękawkiem, a urzekł mnie po prostu w niej tutaj ten napis. Kolejna to jest taka ze zwykłej kolekcji tej Basic, co zawsze jest w H&M-ie. Jest to z długim rękawkiem koszulka w paseczki, zawsze naprawdę można fajnie z jeansami i jakimś szaliczkiem i to super będzie wyglądała. A u nas jest taka promocja, znaczy promocja, ona jest zawsze, więc to nie jest promocja, że kupujemy 3 ciuszki, a za 2 płacimy, więc te bluzeczki, spodenki, te zwykłe te basic rzeczy są zawsze w takiej właśnie promocji.
Następna bluzeczka
Jest to taka bluzeczka z Zary, bordowa, tutaj z takim nadrukiem wytłaczanym Supermanem.
i ta bluzeczka
Bodajże kosztowała 13 euro, ale pokażę Wam gdzieś tutaj na dole wszystkie ceny tych ciuszków.
Następna jest zwykła też właśnie z tej basicowej kolekcji z Zary, taka bluzeczka z guziczkami, z taką kieszonką. Tu jeszcze mam z krótkim rękawkiem, ale krótki rękawek naprawdę można też również zakładać zimą. To jest zwykła też właśnie biała bluzeczka z H&M-u i na to właśnie tak czy jakaś marynareczka, czy jakiś rozpinany sweterek i to fajnie zawsze wygląda. A tutaj są dwie bluzeczki.
Marka, szczerze mówiąc, mało.
Mało kupuję w Primarku małemu bluzek, bo zauważyłam, że bardzo szybko my używamy suszarki, one naprawdę bardzo szybko się niszczą i ten materiał się kurczy szybko, więc ale ta mnie urzekła naprawdę tym wzorem azteckim. I tutaj ma na rękawkach, na kieszonce i krótki rękawek. I tutaj bluzka, którą urzekła mojego chłopaka. To jest po prostu bluzka z Supermana, a tutaj z tyłu ma taką pelerynkę, więc i na przebranie, na bal przebierańców się przyda. I naprawdę <laughs> mały jak <laughs> to pelerynka tak się unosi, to tak strasznie uroczo wygląda.
Jak założył, to i biega po domu.
I następną rzeczą to są body z H&M-u. Body, które mają przypominać koszulę, ale są naprawdę bardzo wygodne.
I tutaj kolejna.
Kolejny zakup to jest typowo na święta kupione marynarka, taka już z prawdziwego zdarzenia, że tak powiem. I ta marynareczka kosztowała 30 euro. I czarne, myślę, czarne jeansy, żeby nie za elegancko i te bodziaczki i naprawdę będzie uroczo wyglądał mały. Kolejną rzeczą są to bodziaki z H&M-u i ja nie, on już, mój mały już naprawdę rzadko nosi body, bo przeważnie nosi podkoszulki, ale mnie urzekły te body, co tutaj, to jest postać Star Wars i ten napis to naprawdę też mnie urzekł, więc stąd te body.
A tutaj mamy takie.
Takie spodenki z H&M-u, które, o, jest też cena, są 7,99 kosztują. I te spodenki są to jakby takie dresowe spodenki, ale jeżeli założymy do tego elegancką, tak jak marynarkę czy te body, to wyglądają naprawdę elegancko. Tutaj z boku mają taki śliski jakby paseczek i naprawdę wyglądają elegancko, a na pewno są wygodne dla malucha. I kolejną rzeczą są spodnie, spodenki dresowe z Zary. Ja uwielbiam te spodnie, te takie jakby wiszące w kroku, nie wiem jak to się właśnie nazywa w Polsce, jak na to mówią. I to jest rozmiar 98 w Zarze mamy i to są takie spodenki szare w krzyżyki. Kolejne to są takie brązowe, też właśnie tak fajnie wiszą w kroczku. I właśnie nie wiem, te ceny to podam Wam na dole. Kolejne to są takie niebiesko-białe w paseczki.
I kolejne <laughs> leginsy, to są leginsy z H&M-u i proszę się tutaj nie śmiać, mój syn tak będzie nosił damskie leginsy, ale jak ja Wam pokażę zdjęcie w tych leginsach, to są leginsy na rozmiar, to są leginsy dla dziewczynek na rozmiar 4 do 5 lat, 110, mój mały 92 nosi. I to są takie leginsy tutaj z kociakami, z pieskami, z królikami i z bulldogami. I te leginsy, one są tutaj obcisłe na niego, a tutaj mu wiszą tak fajnie w kroku i naprawdę to super wygląda i naprawdę dostałam dużo komplementów na temat tych właśnie leggings i wszyscy się zdziwili, że to są zwykłe leginsy dla dziewczynek. Kolejnym zakupem właśnie są takie podkoszulki.
Dziewczynek.
One zawsze są w H&M-ie w dwupakach, więc takie podkoszulki kupuję, to są piżamy, które naprawdę uwielbiam.
Co jeszcze zawsze w H&M-ie
To są takie śpiochowe piżamy, to jest rozmiar 98, nie, 92, przepraszam. Takie śpiochowe piżamy i one są też pakowane po dwa i tu jest I love mom and dad, szara taka i druga również w I love mom and dad i tutaj są takie właśnie wytłoczone na całej piżamce.
Kolejna piżamka.
Te piżamka i to jest piżamka typowo piżamka na 24 grudnia, która wieczorem po rozpakowaniu prezentów, wiadomo, dzieciaczki jeszcze chcą się bawić i po kąpieli założymy właśnie taką mikołajkową piżamkę, więc stąd ta piżamka. To jest taka piżamka taka właśnie polarkowa, cieplutka i do tego jest taka czapeczka, a tą czapeczkę to można i na Mikołajki założyć i tak na co dzień. I kolejna piżamka to jest piżamka z Primarka, którą naprawdę serdecznie polecam. W ogóle jestem w szoku, jak jest dobrej jakości. I to jest taka cieplutka, polarkowa piżamka, właśnie też właśnie z nadrukiem Supermana. To są takie spodenki czerwone i do tego jest niebieska koszulka, też właśnie taka cieplutka. Bardzo super, ma typowo na zimę.
Kolejnym zakupem jest taki
I szaliczek, gwiazdki granatowy, też jest z działu dziewczęcego.
się tutaj gdzieś zapodziały
Działy jedne spodenki jeansowe z H&M-u, to są takie skinny jeans, rozmiar 98. No takie zwykłe, standardowe dwie takie muszki, które naprawdę urzekła mnie.
dżinsy.
To jest taka granatowa w białe myszka Miki, a tutaj jest z Supermana. I do tej muszki zakupiliśmy również szelki. Szelki, które tutaj z nadrukiem Supermana i tutaj Wam wrzucę zaraz zdjęcie, jak naprawdę super można to skomponować.
I kolejną rzeczą są buciki. Są to buciki z H&M-u. Mój mały rozmiar 22-23 nosi teraz i to są takie zwykłe buciki, takie traperki, ocieplane w środku i one kosztowały 20 euro, więc takie do przedszkola naprawdę super się nadają. Bardzo cieplutkie i niedrogie, jak myślę. I kolejną rzeczą i już ostatnią jest to kombinezon. Jedziemy do Polski na święta, więc przydałby się też kombinezon. Tutaj na razie nie jest pogoda na kombinezon, ale w Polsce na pewno się przyda. I taki kombinezon upatrzyłam sobie w H&M-ie, robiąc zakupy w Lidlu. Widząc ten kombinezon, że on jest po prostu identyczny jak z H&M-u, nie mogłam się oprzeć i go kupiłam, a kosztował 10 euro, więc jeśli kombinezon wytrwa nam tylko pobyt w Polsce, to jest też dobrze. I to jest taki granatowy kombinezon. I on ma odczepiany kapturek, w środku jest ocieplany. Ocieplany jest tutaj na brzuszku, na plecach i razem z dupką, a już te jakby spodenki już nie są ocieplane, ale to jest na pewno nie przepuszcza powietrza. Tutaj mamy takie podbuciki, żeby tutaj nic się nie podwiewało. W środku mamy takie ściągacze, tak samo na rączkach. Mamy też w środku takie ściągacze. O proszę, dziecku jest na pewno ciepło. Mamy tutaj również do ozdoby kieszonki. Wiadomo, tam można jakiś, nie wiem, czy ktoś idzie na narty, jakiś karton wsadzić dziecku na narty i kapturek odpinany. I kombinezon prezentuje się tak.
Dziękuję za oglądanie.
Oglądanie i zapraszam do następnych filmików. Nie zapomnijcie kciuków w górę i tutaj na dole kliknąć w subskrypcję, jeśli Wam się podobało.